Z Ewangelii według świętego Marka. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak, jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, tak że łódź się już napełniła wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: Kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Oto słowo Pańskie. Ten wicher jest symbolem, myślę, że różnego rodzaju problemów, trudności, można powiedzieć ataków złego ducha, które nas dotykają w ciągu naszego życia. Te problemy, one sprawiają, że ta łódź naszego życia się tak bardzo mocno chwieje. To są na przykład choroby, to są jakieś problemy w domu, w rodzinie, w pracy, w relacjach, problemy z finansami. Czasem to jest, no właśnie, zwykła, jak to mówią, genetyka, zwykła ludzka słabość, czasem to są nasze jakieś błędy, czasem to jest działanie złego ducha. Pamiętajmy, moi drodzy, że my jako chrześcijanie, zwłaszcza jeśli jesteśmy ludźmi bardzo głęboko wierzącymi, jeżeli w swoim życiu ewangelizujemy, czyli nawracamy innych na chrześcijaństwo, głosimy Chrystusa, to nie ma innej możliwości jak taka, że będziemy przez złego ducha atakowani. I to nie tylko i wyłącznie pokusami, ale będziemy atakowani różnego rodzaju problemami. Ale my jako chrześcijanie mamy tę władzę, aby wszystkie te ataki odeprzeć. Wszystkie te ataki odeprzeć i konkretnie ta walka duchowa, którą toczymy w życiu, którą chrześcijanin toczy w życiu, to jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć, wygrywa za nas sam Pan Jezus. Ale my mamy środki, mamy ich używać, żeby to zwycięstwo Pana Jezusa niejako do naszego życia przynosić. To, co jest ważne, to zdanie z Efezjan. Kiedyś właśnie święty Paweł powiedział takie ciekawe zdanie. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom tego świata ciemności, przeciw duchowym pierwiastkom zła na wyżynach niebieskich. Bardzo często jest tak, że no właśnie, trzeba walczyć duchowo z jakimś złem, które gdzieś tam atakuje w różny sposób.
I w jaki sposób, moi drodzy, walczymy? No walczymy modlitwą. Zapraszamy Jezusa, żeby działał, zapraszamy Ducha Świętego, znamy nawet różnego rodzaju egzorcyzmy prywatne. Ja staram się codziennie odmawiać, jak nie na mszy świętej, to na pewno gdzieś tam w ławce Święty Michale Archaniele, jest to egzorcyzm prywatny. Uważany jest za egzorcyzm również różaniec święty, każda Eucharystia dobrze przeżyta, czytanie Słowa Bożego. To są takie rzeczywistości, od których po prostu, tak kolokwialnie mówiąc, zły duch ucieka, razem z tymi problemami, które chciał do naszego życia wtłoczyć. A czasami ta walka jest bardziej skomplikowana, czasem trwa dłużej, czasem trwa krócej. Ale dzisiaj, moi drodzy, chciałem powiedzieć o mocy słowa. Oprócz tego, że modlitwą, to my jeszcze walczymy słowem. My, chrześcijanie, walczymy słowem i Pan Jezus bardzo dobrze to pokazał, że nasze słowo ma moc. W Księdze Przysłów 18:21, bardzo ciekawe zdanie można wyczytać. Życie i śmierć są w mocy języka, a kto umie się nim posługiwać, korzysta z jego owocu. Inny przykład mówi tak. Życie i śmierć są w mocy języka, jak kto go lubi używać, tak i spożyje zeń owoc. Analogicznie bardzo podobnie. Czyli zobaczcie, nasz język, który używamy, może przynosić Boże błogosławieństwo. Możemy go używać do walki duchowej, którą prowadzimy, a możemy też, że tak powiem, używać go do jakiegoś po prostu krzewienia zła, wprost do krzewienia zła. Bardzo dużo jest w ogóle takich książek z dziedziny teologii, ale również z dziedziny psychologii, które mówią o mocy języka, o mocy naszego słowa. Dosyć sporo takich książek jest. Twoje słowa mają moc w dziedzinie finansowej, twoje słowa mają moc w dziedzinie jakiejś tam towarzyskiej. No właśnie, słowa mają moc. Musimy nauczyć się dobrze korzystać ze słowa. Czyli nie można błogosławić tym językiem Pana Boga, czyli śpiewać tutaj na przykład pieśni uwielbienia, być na mszy świętej, odmawiać różaniec, a później tym samym językiem przeklinać na przykład, nie? I słowo przeklinać nie znaczy mówić wulgaryzm, ale słowo przeklinać mówi wyzywać drugiego człowieka, albo inaczej życzyć drugiemu człowiekowi źle. Taką wielką, mocną formą przeklinania jest bluźnierstwo, kiedy to przeklinamy samego Boga. Zdarzają się takie historie również pewnie w życiu chrześcijan, którzy oskarżają Boga za to, że coś złego się w życiu zrobiło, stało, zamiast zacząć walczyć, zamiast zacząć ogłaszać swoim językiem Boże błogosławieństwo, zdrowie, błogosławieństwo w finansach, to zaczynają ludzie gdzieś tam Pana Boga po prostu przeklinać i mu złorzeczyć.
No właśnie, jest też takie zdanie w Piśmie Świętym: mój lud ginie z powodu braku wiedzy. Dobrze, że o tym sobie mówimy, nawet często dosyć, bo my musimy tę prawdę jakby przyjąć i tymi prawdami żyć na co dzień. Bo być może jest tak w twoim życiu, że pewne rzeczy ci nie wychodzą, albo zło atakuje w twojej rodzinie, ponieważ źle używasz języka. Ponieważ po prostu źle używasz języka. Do obmowy, do plotkowania, zamiast budowania do niszczenia na przykład, nie? Czyli zamiast w drużynie Bożej grasz w drużynie złego ducha. Bóg, moi drodzy, przeklął raz, pamiętam w Piśmie Świętym, konkretnie Pan Jezus przeklął drzewo, pamiętacie, które nie rodziło, oby nikt nigdy nie jadł więcej z siebie owoców, tak machnął na to drzewo, no i ono uschło, po prostu uschło. Po co to Pan Jezus zrobił? Po to, żebyśmy zobaczyli, że przekleństwo ma moc i żebyśmy my zobaczyli, którzy czytamy Słowo Boże, że słowo z wiarą wypowiedziane ma po prostu wielką, wielką moc. Natomiast chciał pewnie przestrzec też przed tym, nie? Że przeklinanie naprawdę niesie spustoszenie. Jeżeli będziemy przeklinać ludzi, to będzie to niestety niosło opłakane skutki w życiu tych ludzi, których przeklinamy, ale też w naszym. Prędzej czy później to przekleństwo wróci też do nas. Więc zobaczcie, przeklinanie, jeśli przeklinamy, to tak naprawdę nie gramy w drużynie Pana Boga. Jeśli obmawiamy drugiego człowieka, to też, moi drodzy, nie gramy w drużynie Pana Boga. Bóg, moi drodzy, jasne, że zwraca uwagę. Trzeba umieć ocenić pewne rzeczy, zwłaszcza jeśli jesteśmy przełożonymi, rodzicami, kogoś, kto ma taki autorytet nad kimś, to wtedy trzeba umieć w jakiś sposób oceniać człowieka i zwracać mu uwagę prywatnie. Ale obmawianie, czyli przez obmawianie rozumiemy coś takiego, że to jest, no właśnie, takie bezprawne ujawnianie wad drugiego człowieka albo drugich grzechów drugiego człowieka innym ludziom, no to jest po prostu grzech. Grzech przeciw konkretnie ósmemu przykazaniu. Tak jest, moi drodzy, w katechizmie Kościoła katolickiego wypisane. Obmawianie jest grzechem ciężkim, czyli jak kogoś obmawiamy, plotkujemy na czyjś temat, trzeba się z tego, moi drodzy, wyspowiadać po prostu. Twoje słowo traci na mocy, jeśli my jesteśmy, przepraszam, plotkarzami. A wydaje mi się, że to nie piłka nożna jest sportem narodowym, tylko właśnie chyba plotkowanie. My Polacy lubimy obmawiać ludzi. Nie wiem z jakich przyczyn, nie wiem z jakich powodów, może mamy takie nawyki już, tak smutno mieliśmy w życiu, albo no nie wiem. Lubimy mówić o złu, o chorobach, które mamy, prawda, o tym, że ktoś coś tam zrobił, nie?
Może własnego życia nie mamy za bogatego, dlatego mówimy o życiu cudzym i to zło wyjawiamy, albo budujemy siebie, prawda? To nie jest jakby ważne. Ale nie dziw się, jeśli tak robisz, że potem mówisz swoim dzieciom, chodź do kościoła, zapraszam cię do kościoła, to to w ogóle nie będzie działało na to dziecko. Twoje słowa będą totalnie bez mocy. Totalnie. Więc zobaczcie, że jeśli my źle używamy języka, jakieś właśnie, czy też nawet wulgaryzmy, czy po prostu te przeklinanie, obmowy i w różny inny sposób, no to tak naprawdę nasz język traci moc. Co zrobić, żeby nasz język, nasze słowa miały moc, były pełne autorytetu? Otóż trzeba napełniać się Bogiem. Bardzo dobrze powiedział kiedyś, bardzo mądrze, ktoś taki, kto został niedawno kardynałem, ksiądz Grzegorz Ryś, pisał tak, powiedział tak. Moc słowa bierze się z radykalnego pierwszeństwa, jakie przyznajemy Bogu w naszym życiu. Jeszcze raz, moc słowa bierze się z radykalnego pierwszeństwa, jakie przyznajemy Bogu w naszym życiu. Jeśli poddajemy Bogu wszystkie dziedziny naszego życia, również język, jeśli chodzimy na adorację, modlimy się, bierzemy różaniec tak na poważnie, bierzemy różaniec do ręki, czytamy Słowo Boże, to wówczas nasze słowo będzie miało moc stwórczą i będą się liczyć z naszym słowem inni ludzie, bo to będzie, no właśnie, słowo, za którym z jednej strony nie będzie szedł jakiś niszczycielski autorytet tego, co zrobiliśmy wcześniej, a z drugiej strony sam Pan Bóg będzie pewne rzeczy potwierdzał, zwłaszcza wtedy, kiedy będziemy ewangelizowali. Jeżeli będziemy mówili o Bogu, ludzie będą nas słuchać, bo Duch Święty będzie potwierdzał, bo no właśnie, to słowa będą takie, będziemy mieć czyste serca. O to chodzi. Czyste serca i napełnienie Duchem Świętym sprawia to, że nasze słowa mają niesamowity autorytet. Ale myślę, że pamiętacie kazanie papieża Jana Pawła II, który z autorytetem nad ojczyzną głosi: niech wstąpi Duch Twój. Znacie to, prawda? Znacie, oblicze ziemi się odnowi, tak? I wiecie, stało się to, to się stało. My już to wypieramy z pamięci, bo nasza pamięć jest taka ulotna. Ten świat, w którym żyjemy, Polska, ona się przemieniła totalnie. Słowa papieża miały niesamowitą moc. Jak używasz języka, takie owoce zbierzesz. Jakiemu duchowi uwierzysz, takie owoce w swoim życiu zbierzesz. Więc uczmy się, jak używać Słowa Bożego. I teraz takie dwie wskazówki. Oprócz modlitwy właśnie, jak ta walka Słowem Bożym ma wyglądać. Na przykład, kiedyś mówiłem o tym, Ogłaszać jakieś błogosławieństwo, które potrzebujemy konkretnie, na przykład psalmami. Psalmami, po prostu psalmami. Jeśli czujesz się na siłach, jeśli czujesz, że masz taki autorytet Boży, zacznij sam ogłaszać. Ja mam taką znajomą, kobieta, która się modli nad ludźmi skutecznie, starsza pani. Kiedyś jej córka chorowała, pracowała w Niemczech, pojechała do Niemczech, do szpitala do niej, bo umierała. I w szpitalu podniosła ręce, zaczęła Boga uwielbiać i modliła się w ten sposób, bo tak się modli ta kobieta. Panie Jezu, ja ogłaszam w Twoje imię uzdrowienie tej mojej córki. Ogłaszam uzdrowienie. Nie biadoliła. Oj, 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 jak to tam, jak to bardzo chora jesteś, nie? Jak ciśnienie skoczyło, nie? Tylko ogłaszała uzdrowienie. Tak robią ludzie pełni wiary. Ogłaszają uzdrowienie, bo są pewni, że Bóg będzie działał, bo się naczytali Słowa Bożego. Kto się modli w imię Jezusa o uzdrowienie, nie bójcie się, zły duch do waszego życia nie przyjdzie. Nie bójcie się. Nawet jeżeli to będzie osoba świecka się modliła. Jeśli modli się w imię Jezusa, to tam nie bójcie się żadnego zagrożenia duchowego nieba. Więc moi drodzy, nauczcie się modlić właśnie też w taki sposób, ogłaszać. Na przykład odmawiacie różaniec przez serce Maryi, przez ręce Maryi, Panie Jezu, ogłaszam w tym problemie zwycięstwo na przykład, bo w różnych intencjach się modlimy. Przez Pana Jezusa, przez Jego krew, tak, ogłaszam uzdrowienie. Tak się walczy i tak się zwycięża. Mocą słowa. W Piśmie Świętym jest takie ciekawe zdanie, żeby nie spalić. Przez głupstwo głoszenia Słowa Bożego zdało się Bogu zbawić świat. Przez głupstwo głoszenia Słowa. Bóg zbawia świat. Przez głupstwo głoszenia Słowa. Dlaczego głupstwo? Bo to jest taka normalna, trywialna rzecz, że my gadamy. Tak? To jest głoszenie Słowa właśnie. Nie? I przez to głupstwo Bóg zbawia świat. Bo ktoś usłyszy, przyjmie i będzie żył jako nowonarodzony człowiek. Tak? O tym mówiłem przed tygodniem. Więc prośmy o taką wiarę, żebyśmy i taką mądrość przede wszystkim, żebyśmy języka zaczęli dobrze używać, ogłaszali zdrowie, nie biadolili, nie narzekali, nie byli malkontentami, nie przeklinali, nie daj Boże, nikogo, błogosławili nawet tym, którzy nam źle czynią. I wtedy to będzie, zobaczycie, naprawdę niesamowicie działało. Jeżeli będziemy mówili dobrze o tym, którzy nam źle czynią. Ja wiem, że to się łatwo mówi, ale jak zaczniecie to praktykować w swoim życiu, to będziecie widzieć zmiany. Będziecie widzieć naprawdę Boże działanie. Nie mówię dlatego, że ja tego doświadczam tylko i wyłącznie, tak doświadczam, ale doświadczy to mnóstwo ludzi, mnóstwo współczesnych chrześcijan, charyzmatyków, już nie tylko charyzmatyków. Doświadczy tego Jan Paweł II, który otwierał się na takie rzeczy, nie będąc jeszcze kardynałem, nie będąc jeszcze papieżem, i przyniosł niesamowite owoce w jego życiu.
I prośmy o taką otwartość na lekturę Pisma Świętego, żebyśmy się karmili każdego dnia Słowem Bożym, żebyśmy mogli właśnie z mocą głosić temu światu słabemu, światu, który odchodzi od Kościoła, od Boga, Ewangelię prawdy i Ewangelię wolności. Amen.